Dzień dobry. Kolejne nowe doświadczenie w życiu. Dzisiaj z żoną będziemy ogarniać podłogówkę. Pierwszy raz. Eee, podłoga już przygotowana. Folia wyklejona. Podłogówkę będziemy układać na rurach firmy Canterm. Blue Floor, dosyć popularny produkt na polskich forach. Generalnie ludzie się dosyć dobrze o nim wypowiadają, że się dobrze układa. No zobaczymy. Będziemy lekko grzać też rurę tutaj, no bo jest tylko piętnaście stopni. Widziałem, że w internecie niektórzy nawet puszczają wodę w obieg. No zobaczymy, jak to będzie się układać. Generalnie internety mówią, że nieogarnięty gość powinien pięćdziesiąt metrów dziennie ułożyć. Zobaczymy, jak to nam będzie szło. Teraz Wam wrzucę, jak wygląda mniej więcej układ podłogówki w pomieszczeniach na, na piętrze. Generalnie wszędzie piętnaście centymetrów. No tutaj będzie gazem, gazem zasilana ta podłogówka. Tylko łazienka będzie, tutaj jest przewidziana na dziesięć centymetrów, także około sześćset, między sześćset a siedemset metrów rury na górę pójdzie. No i zobaczymy, troszkę będzie zabawy, no bo tutaj na przykład rurki będą przechodzić przez dwie ściany, no to wiadomo, trzeba je wpuścić, troszkę się pobawić z tym. Także tak to wygląda na chwilę obecną. Niedługo dojedzie żona, ja przez ten czas poprzekuwam, poprzekuwam ściany. Plan jest tutaj, żeby gdzie po drugiej stronie jest, po drugiej stronie jest rozdzielacz, żeby wykuć ścianę, a tutaj, gdzie będą pojedyncze rurki przechodzić, będzie wywiercone to trzydziestką wiertłem, tak żeby otulina się jeszcze zmieściła i spróbujemy w te otwory wkładać rurkę. Jeżeli się uda, to dobrze, jak nie, no to trzeba będzie to roz, rozkuć. No tutaj yy, mam nadzieję, że dobrze z tym wyjdę. Generalnie będzie nad tym rurka szła w otulinie, przechodziła do następnego pokoju, no bo tutaj ta rura idzie. Tak samo tutaj wystaje troszkę rurka od kanalizacji, yy, ale mam nadzieję, że to nie będzie żadnym problemem. No i dzisiaj walczymy. Pierwsze podejście do podłogówki. Będę zdawał relację, jak to idzie.
Słuchajcie, żeby nie było, że zawsze jest tak kolorowo, no bo generalnie podłogówkę się bardzo fajnie układa. Ostatnia sekcja tak naprawdę. No tutaj trzeba było trochę pokombinować, bo było obliczona tutaj rurka, rozkład co piętnaście centymetrów, co piętnaście centymetrów do końca, a wiadomo, że dziesięć centymetrów tutaj wchodzi na beton. No jeszcze kawałek na ewentualne, na ewentualne opcje barierkowe trzeba zostawić. Więc zostawiłem tu dziesięć i tu dziesięć z kawałkiem, no i robi się nam dwadzieścia parę centymetrów mniej. Źle wyliczyłem, musiałem kawałeczek zwinąć i podczas zwijania zwijałem tutaj na kołowrotek. E, wąż, e, rurka zaczepiła się o drabinę, drabina się pociągnęła, dobrze nie w okno. E, pociągnęła rurkę, no i coś takiego wylazło. Mm, o, tu widać, nie? No i co? Cięcie. Yy, sto dwadzieścia, nie wiem, sto dwadzieścia, zobaczymy, ile tam jest. Eee, a ciężko było ją przepuścić, bo tutaj już sporo, sporo było rurek włożone, trzeba było podkuwać. No nie wiem, parę metrów rury poszło się walić, no ale takie sytuacje się zdarzają też. Co, ściągnąć trzeba tą rurkę. Dobrze wymyślić, jak to rozmyślić, jak to roz, dobrze wymyślić, jak to rozmieścić. Bo tak poszedłem trochę na hura, wyszedłem tutaj, zobaczyłem, że to nie wyjdzie ładnie, stwierdziłem, że poprawię. No i podczas zrywania rurki drabina pociągnęła rurkę i taki wypadek. Także w plecy dobrych kilka metrów rurek, no ale nie można się przejmować takimi rzeczami. Zrywamy, jedziemy dalej.
Dzień doberek. Walki z podłogówką ciąg dalszy. Będę brał się za dół. Góra już ogarnięta. Z małymi przygodami. Ostatniego dnia. Tak naprawdę czas operacyjny robienia podłogówki to były dwa dni. No i tutaj z pewnymi przygodami, o których pewnie już widzieliście. Dzisiaj zaczynamy dół. Podłogi wszędzie oprócz wiatrołapu przygotowane. Tu w wiatrołapie taki mały pierdzielniczek. Garaż też przygotowany. dziesięć obwodów, tak samo jak na górze. Tutaj mamy rozdzielacz. Możemy sobie go odpakować. I Wam mogę znowu historię błyskotliwego Łukasza opowiedzieć. Kułem tutaj dziurkę pod, pod peksa. No i oczywiście mam wydrukowaną piękną książkę, gdzie idą kable. W kuchni pomierzyłem, bo tutaj idzie po drugiej stronie kabel do indukcji. No i wpiąłem w ten, w ten, w te gniazdko wiertarkę. No i co? Pierwszy, prze, prze, pierwszy otwór. Trach, wbiłem się w przewód. Na szczęście tylko zdarłem izolację z jednego kabla, więc, więc zawinięte, zawinięte porządnie. No ale taki Łukasz jest mistrzu. Także dzisiaj zaczynam od salonu. Startuję od rozdzielacza. W salonie będą trzy pętle, mniej więcej po osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt metrów. Najdłuższa chyba ta ma dziewięćdziesiąt siedem metrów, jeżeli dobrze pamiętam. Rozstaw w salonie jest zaprojektowany co, co dwadzieścia centymetrów. Tylko przy oknie, metr od okna, tak jak tutaj jest zaznaczone, co dziesięć centymetrów. No i można sobie to ułatwić, jak wyjść tymi pętlami. Ja sobie kupiłem, kupiłem e, czerwoną, niebieską taśmę izolacyjną i pierwszą mam po prostu zaznaczoną. Tu po tej stronie, tu po tej stronie, yy, gdzie się pętla kończy. Następne mam zaznaczone, tak na całości tutaj, żebym wiedział, że dobrze wyszło. Yy, żółtym jest zaznaczona, jest zaznaczona dyletacja, gdzie będzie szła. No i tutaj będą wchodzić do dwóch pętli, do dwóch pętli yy, peksy. Jedna będzie tędy szła. No i tutaj tymi peksami, co idą do salonu, będzie też kawałek kuchni yy, ogrzewane. Yy, tutaj, yy, tutaj jedna pętla. Yy, nie pamiętam jaki dokładnie długość, to wszystko zobaczycie na planie. Tutaj druga pętla.
Yy, tutaj yy, przez spiżarnię yy, pętla była zaprojektowana, że wchodziła przez kibelek i wchodziła tutaj, ale chyba zrobię tutaj yy, tędy przez tą ścianę, yy, ponieważ ta raz, że tutaj nie bardzo jest gdzie zmieścić wejście tych pętli, tutaj po tej stronie jest komin od razu, więc tutaj tak na niewiele miejsca zostanie, a jeszcze trzeba brać pod uwagę, że będzie, że będzie stelaż pod kibelek tutaj montowany, więc troszkę miejsca mu-, musi być. No i stwierdziłem, że będzie tutaj wychodziła ta pętla. Ją można wyłączyć, gdybym, gdyby, gdybyśmy chcieli, żeby w spiżarni było, było chłodniej. No to tak, tu trzy pętle, czwarta, piąta, piąta, szósta, siódma, ósma i tralalala i ten, jeszcze raz. No i tak, to tak, w salonie będą trzy pętle, kuchnia czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma i ja już nie wiem, jak to będzie szło. Dobra, zamotałem się, pokażę wam po prostu projekt. Dzień dobry. Czas operacyjny cztery pełne dni, można powiedzieć, i podłogówkę mamy położoną. Oczywiście mówię tutaj o samym położeniu rurek, bez folii, a z folią by się pewnie z pięć dni yy, tutaj yy, zeszło. Yy, bardzo pomagała żona, tutaj ładowała do tekera yy, zszywki, yy, spinki, yy, trzymała rurę, żeby się nie, nie poplątała. Rura Kanterma Blue Floor. Yy, nie mam porównania do innych rur, ale kładło mi się ją bardzo dobrze. Yy, Bałem się tych zagięć tutaj, ale nie jest ją łatwo zagiąć. Generalnie pracowaliśmy w temperaturze, tutaj na górze było około osiemnastu stopni, na dole około piętnastu i układaliśmy tą rurę w miarę bezproblemowo. Miałem tylko jedną, jedną przygodę, którą widzieliście, no ale to rura zaczepiła o drabinę, drabina się przewróciła, pociągnęła rurę i ją zagięła. No to tak, ten i trzydzieści metrów rury poszło się walić. O, to trochę odskoczyło, no ale w miejscach, gdzie jest rekuperacja, są czterdziestki i trochę ta rura, no tylko w tym miejscu na zakręcie się podniosła. Teraz wam króciutko powiem mniej więcej, co tutaj było zrobione. Większość jest rozstaw po piętnaście centymetrów według projektu. Urszulki dwie pętle. Metry mam zapisane.
Pętle nie przekraczają, yy, tam średnia jest osiemdziesiąt metrów, najdłuższa ma chyba osiemdziesiąt siedem albo dziewięćdziesiąt, nie pamiętam dokładnie. Na planie to jest za, yy, zaznaczone, plany Wam pokażę. Dzisiaj jeszcze tylko porobiłem dyletację w miejscach, gdzie yy, porobiłem yy, otulinę w miejscach, gdzie będzie dyletacja przebiegała, w tym pokoiku jedna. Yy, Tutaj pralnia, też co piętnaście centymetrów. Oczywiście no tutaj, gdzie na przykład rura idzie od, yy, od kanalizacji, no to tą, tą, tą rurkę przysunąłem trochę do drugiej rurki. Mam nadzieję, że nie będzie jakiś tam... Yy... Myślę, że myślę, że parzyć w nogi nie będzie. No tutaj też yy, nie zawsze wszystko wychodzi idealnie, yy, tak jak na planie. No, yy, plan yy, brał pod uwagę całą szerokość. No ja tutaj zostawiłem dyszkę na wylewkę, jeszcze dyszkę na jakieś ewentualne przyczepienie yy, barierek potem. Yy, Tutaj gabinecik. W gabineciku no wyszły, wyszły rozdzielacze. Będę je musiał dosyć mocno zaizolować, żeby tutaj nie oddawały za dużo ciepła. Rozdzielacz tutaj dziesięć obwodów wygląda tak. Tutaj zależy mi, żeby nie było ciepło, więc podłogówka nie idzie. Nie wiem, jak to będzie przy rozdzielaczu i rurze zasilającej. No tutaj jeszcze jest to do poprawy. No będzie to trzeba zaizolować, żeby tutaj ciepło nie, nie waliło od tego, od tej skrzynki. Skrzynka będzie pewnie jeszcze jakoś zabudowana. E, Także, także tak to wygląda. Korytarz już widzieliście. E, Łazienka, łazienka co dziesięć centymetrów. Też raczej bezproblemowo się tutaj e, robiło tą podłogówkę. Tutaj większość tych pętli, tutaj co widzicie, idą do innych pokoi. E, jeszcze oczywiście na ścianach sobie wszędzie po, pozaznaczam i pofotografuję, yy, gdzie potem yy, mogę wiercić. Yy, tutaj będzie na przykład zabudowa, więc to będzie dosyć mocno sfotografowane i udokumentowane. Yy, tu gdzie prysznic yy, yy, tak naprawdę nie jest robiona podłogówka, tylko tutaj z boku. No i tutaj widzicie, gdzie jest te czerwone zaznaczone, będzie prysznic, więc tak naprawdę dwadzieścia centymetrów wchodzi w prysznic, a tutaj gdzie już będzie ewentualny, ewentualny prysznic z odpływem, no to nie jest nic robione. Tu sypialnia, też dwie pętle. Po środku dyletacja, tu gdzie dyletacja, no nie chcę współpracować, tu gdzie dyletacja jest wklejona otulina, garderoba numer jeden, to piętnaście centymetrów.
I garderoba numer dwa, tu ciemniej, też co piętnaście centymetrów. Górę robiliśmy dwa dni, no dwa i kawałek w poniedziałek, ale pełne dwa dni można powiedzieć, bo nie robiliśmy sobie rano napinki. Trzeba się też wyspać, żona głównie i córka. No bo ja to tak za spaniem to tak różnie. Teraz wam pokażę szybciutko jeszcze, jak to na górze, na dole wygląda. Tylko już jest drabina zdemontowana, schody są zdemontowane, więc trzeba po drabinie. Więc trzeba... Gdzieś mi tutaj upadł kawałek betonu. No dobra. Na dole wszędzie po piętnaście tutaj. No nie, nie wszędzie. Na dole się troszkę różni to. Tutaj mamy według projektu co dwadzieścia centymetrów, tylko metr od okna, niecały metr od okna tutaj wyszło, jest co dziesięć centymetrów podłogówka ułożona, trzy pętle. Również w miejscu, gdzie będą dylatacje, w tym miejscu, gdzie jest żółtą, żółtą izolacją zaznaczone, będzie dylatacja szła. Włożona otulina, tutaj jedna dylatacja, tutaj druga dylatacja. No i tutaj trzecia dylatacja będzie szła między, między tutaj wejściem. No i tam w wejściu też jest dylatacja. Tutaj mamy rozstaw, już mówiłem, dwadzieścia centymetrów przy oknie dziesięć. Kuchnia piętnaście, tutaj gdzie będą stałe meble kuchenne, tu lodówka będzie, nie ma w ogóle podłogówki, to jest wewnętrzna ściana, tu na zewnętrznej ścianie jest puszczone dwie pętelki, żeby ewentualnie tam to jakaś wilgoć nie weszła. Jedni tak robią, drudzy nie, drudzy w ogóle pod szafkami robią ogrzewanie. No my stwierdziliśmy, że, że nie. Tutaj jest jedna pętla w tej, w, w spiżarni, którą można wyłączyć. No tam ma trzydzieści parę metrów, najkrótsza pętla. Tutaj nie ma w kibelku oddzielnych pętli. Są pętle, które przechodzą tutaj na korytarz i, i na korytarz. Wiatrołap, rozstaw dziesięć centymetrów, to jeszcze trochę bambetli stoi, ale tutaj też pod szafy nie ma, nie ma podłogówki pod szafami, tylko dwie pętelki są tutaj puszczone przez ścianie. No i garaż sto trzydzieści centymetrów. Tutaj w garażu ta pętelka ładnie wyszła. Ta, no troszkę tutaj źle było wyliczone. No mówię, nie zawsze z projektem się tak zgadza, mimo tego, że sobie to człowiek ładnie tutaj rozrysuje, potem na podłodze ten. Żałuję tylko, że ta pętla po prostu, która mi wyszła tak jakby tu dodatkowa, nie wyszła bliżej bramy, więc grzałoby się by to przy bramie. No to tylko to jest tak zrobione, żeby, żeby środeczek ładnie wyszedł. No i kotłownia.
Kotłownia też głównie pętle wszystkie, które wychodzą, nie ma tutaj oddzielnej pętli, a rozdzielacz wygląda podobnie jak na górze. O, tak to wygląda. Także cztery dni pracy, trochę grosza znowu zaoszczędzonego. Satysfakcja jest, żona dzielnie pomagała, naprawdę tutaj się przykładała. Mi się dużo lepiej robiło, wiadomo, że jak się jest do kogo odezwać, no to, no to jest spoko. Tutaj na schodki wymyśliłem, że będą, nie będą wychodziły do garażu, ponieważ drzwi planuję zrobić od tamtej strony i tu będzie schodek schodzący do garażu, więc dziesięć centymetrów też wycięte, wycięte w styropianie, żeby pan od wylewek mógł zrobić schodek. Tu podobna sytuacja. Te, ten pek schodzi sobie tutaj na dół i jest też w peszlach puszczony i dziesięć centymetrów. Żona wycinała, bardzo się starała. Mam nadzieję, że to wszystko dobrze jest przygotowane. Czekam na telefon od pana wyle-, od wylewek. Miał właśnie teraz jakoś dzwonić. Mam nadzieję, że o mnie nie zapomniał. Także, także tak to wygląda. Satysfakcja jest. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze grzało. No i tyle. O, kotek wszedł w odwiedziny. Tutaj kotek sobie patrzy na nas. No, także na razie.